Na temat znajdującego się złoża bursztynu w miejscu przekopu Mierzei Wiślanej rozprawiano już w roku dwa tysiące szesnastym. Mówiło się wówczas o złożach wartości blisko dziewięciuset milionów złotych. Jednak wtedy nikt tego nie potwierdził i wkrótce plotki na ten temat ucichły. Aż dopiero w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku obecność surowca w tym miejscu oficjalnie potwierdził minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej Marek Gróbarczyk, który stwierdził, że badania na obecność bursztynu tam przeprowadzone potwierdziły jego obecność w niektórych miejscach.
Pragnę wyjawić tą tajemnicę tej ilości tego bursztynu <clears throat> na Mierzei. W tym obszarze, w którym kopiemy, znajduje się około tona czterysta kilogramów. Stosując przelicznik bardzo wysoki, który zastosowaliśmy, czyli tysiąc złotych za kilogram, to jest około, czy też wprost milion czterysta tysięcy złotych i na tej podstawie badań naszych oraz próbek wydobytych i analiz oszacowaliśmy wartość bursztynu, która się znajduje na tym terenie.
Podczas wspólnej konferencji prasowej, która miała miejsce w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, Wiesław Piotrzkowski, dyrektor Urzędu Morskiego w Gdyni, mówił, że bursztyn znajduje się w dwóch złożach. Złoże A bliżej Zatoki Gdańskiej, w którym znajduje się dziewięćset kilogramów i pięćset kilogramów w złożu B.
Mamy ten bursztyn w dwóch złożach. Złoże A, które jest bliżej Zatoki Gdańskiej, i złoże B. Jeśli chodzi o zawartość, to kształtuje się ona w zależności oczywiście od koniecznych metrów sześciennych do przesiania i przebadania. W złożu A około dziewięćset kilogramów, w złożu B około pięćset kilogramów. I z naszych badań wynika, że opłacalne będzie pozyskanie bursztynu ze złoża B.
Z naszych badań wynika, że bardziej opłacalne będzie wydobycie bursztynu ze złoża B, mówił wówczas dyrektor Urzędu Morskiego w Gdyni. Anna Stelmaszczyk-Świerczyńska, zastępca dyrektora Urzędu Morskiego do Spraw Technicznych, dodała, że na terenie budowy zostało wykonanych trzydzieści dziewięć otworów wiertniczych.
Z kolei minister gospodarki morskiej i żeglugi śródlądowej poinformował, że odkryte na terenie przekopu Mierzei Wiślanej złoża bursztynu szacuje się na milion czterysta tysięcy złotych, przy czym podkreślał, że do obliczeń zastosowano przelicznik równoważny jeden tysiąc złotych za jeden kilogram bursztynu.
Złoże B będziemy zabezpieczali, to jest też element, który, nad którym pracujemy. Wykonawca będzie te pięćdziesiąt tysięcy metrów sześciennych zabezpieczał. Będziemy to przesiewali przez sita, następnie do big bagów będzie składane i wartość tego bursztynu jest też nieznaczna. W każdym razie nie są to pieniądze, za które byśmy mogli zrealizować inwestycje.
dwudziestego trzeciego lipca dwa tysiące dwudziestego roku Maciej Małecki, wiceminister aktywów państwowych, przekazał posłom informację, że jednak złoża bursztynu na terenie przekopu Mierzei Wiślanej wynoszą prawie siedem ton. Wiceminister wyjaśnił również, że wielkość złoża oszacowana została na podstawie badań geologicznych, a dotycząca tego dokumentacja zatwierdzona przez ministra środowiska. Według Macieja Małeckiego prowadzone na przekopie prace nie dotarły jeszcze do wspomnianego złoża i resort nie posiada informacji dotyczących nielegalnego wydobycia bursztynu w tym miejscu. Jednak zlecono dla nadzoru górniczego zbadanie tej sprawy. Będzie bursztyn, czy go nie będzie? Temat złóż bursztynu na przekopie Mierzei Wiślanej ucichł na dobre. Ale czy oznacza to, że jednak będzie on w tym miejscu wydobywany i dzięki jego pozyskaniu będzie można w części pokryć, jak zapowiadał polski rząd, koszty budowy drogi łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską? Ile do chwili obecnej znaleziono w tym miejscu bursztynu i w której części przekopu znaleziono go najwięcej, a co za tym idzie, będzie jego największe wydobycie? O komentarz w tej sprawie poprosiliśmy Urząd Morski w Gdyni. W odpowiedzi Magdalena Kieszkowska, rzecznik prasowy dyrektora Urzędu Morskiego w Gdyni, wskazuje, że na terenie budowy drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską nie są i nie będą prowadzone żadne działania związane z wydobyciem bursztynu.
Z uwagi na ekonomiczną nieopłacalność wydobycia stwierdzoną na podstawie przeprowadzonych analiz, stosunek potencjalnej ilości bursztynu i jego jakości do nakładów związanych z wydobyciem, podjęto decyzję o niewystępowaniu o koncesję na wydobycia. Zgodnie z artykułem osiemnastym ustawy z dnia dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące siedemnastego roku o inwestycjach w zakresie budowy drogi wodnej łączącej Zalew Wiślany z Zatoką Gdańską, inwestor nie występuje o wydanie koncesji, jeżeli wydobycie kopalin byłoby ekonomicznie nieuzasadnione, informuje Magdalena Kieszkowska. Po przeprowadzonych analizach już po rozpoczęciu prac nastąpiła również zmiana technologii budowy śluzy i obecnie w miejscu wykonywanej śluzy, obszar złoża, bez którego pierwotnie zakładano odzyskanie bursztynu, powstaje szczelna przesłona w technologii jet groutingu. W związku z tym, iż w trakcie tych prac wydobywane są minimalne ilości ziemi, żadne działania związane z jej przesiewaniem w celu poszukiwania bursztynu nie będą prowadzone. Rzecznik dyrektora Urzędu Morskiego w Gdyni przypomina, że podczas konferencji, która miała miejsce w maju dwa tysiące dziewiętnastego roku, Urząd Morski informował, że dla niego jako inwestora priorytetem jest budowa kanału żeglugowego przez Mierzeję Wiślaną, a nie wydobycie bursztynu. W związku z tym od początku brano pod uwagę wyłącznie ewentualne zasoby bursztynu znajdujące się w obszarze, gdzie będzie odbywać się ingerencja w grunt, podsumowała Magdalena Kieszkowska. Czy to ostatecznie oznacza, że Mierzeja Wiślana nie okaże się polskim Dzikim Zachodem?